Skills Upach, na naszych Skills Upach, podczas których staramy się opowiadać i dzielić naszą wiedzą, jak inteligentnie kupować, implementować, rozwijać i utrzymywać hiperautomatyzację. Spotykamy się już po raz siódmy i dziękujemy, że zgodzili się Państwo poświęcić nam swoje 27 minut. Ja nazywam się Michał Wilczyński, od ponad 2 lat realizuję projekty robotyzacyjne w PIRXON i jest dzisiaj ze mną Piotr Kaczmarek.
Dzień dobry Państwu, cześć Michale.
Nasze spotkania z założenia dzieliliśmy na dwie części, teoria oraz praktyka. Podczas naszego ostatniego nagrania złamaliśmy tę zasadę, w całości poświęcając się teorii na temat robotyzacji i hiperautomatyzacji. Chodziło o outsourcing versus in-house, więc dzisiaj postanowiliśmy przywrócić ten balans, poświęcając całość odcinka praktyce. Państwo decydujecie o tym, jakie tematy omawiamy podczas naszych spotkań. Jakby no tutaj lista potencjalnych odcinków wciąż się wydłuża i w dalszym ciągu zachęcamy Państwa do nadsyłania swoich propozycji mailowo. Ponieważ są z nami osoby, które dołączają do nas po raz pierwszy, to przypomnę szybko, czym są roboty RPA oraz hiperautomatyzacja. Roboty to oprogramowanie, które tak jak my ludzie pracuje na komputerze w celu obsługi zadanego procesu, zadania, realizują na komputerze to samo, co robi człowiek, natomiast hiperautomatyzacja to jest szersze pojęcie, które rozwija, które nadaje tej technologii RPA nowych możliwości poprzez dołączanie kolejnych technologii, takich jak OCR albo sztuczna inteligencja, machine learning, więc jest to takie pojęcie znacznie szersze. No i to, co jest istotne i to, co my zawsze powtarzamy, to to, że w hiperautomatyzacji ogranicza nas tylko wyobraźnia. My, realizując swoich ponad 200 projektów, mieliśmy okazję wdrożyć roboty i szczęście tak naprawdę wdrożyć roboty w każdym dziale, który do tej pory napotkaliśmy, czy to w księgowości, czynności takie jak wprowadzanie faktur, wyciągów, czy to będzie logistyka, supply chain, potwierdzanie dostaw i bardzo zachęcamy do tego, żeby możliwie szeroko szukać tych rozwiązań dla hiperautomatyzacji. No ale przejdźmy do tematu dzisiejszego spotkania. To jest task mining, czyli znowu powrót do narzędzia Process Advisor od Microsoftu w większym wymiarze czasu. No i zaprezentujemy też nowe funkcje, które sprawiają, że Microsoft Power Platform nie przestaje nas zadziwiać. Co będziemy dzisiaj badać z wykorzystaniem procesu Advisora? Długo zastanawialiśmy się, jaki proces wybrać na to dzisiejsze spotkanie i zależało nam na tym, żeby pokazać coś nietypowego, coś, co jest trudne do robotyzacji, nie jest procesem z shortlisty dostawców technologii, więc nie księgowanie faktur, nie przygotowywanie listy prac, nie onboarding pracownika, Bo żyjemy w dynamicznym otoczeniu organizacyjnym i te pomysły, te potrzeby stale ewoluują. Tak jak powiedziałem, ogranicza nas tylko wyobraźnia. I tutaj zainspirował nas ostatni projekt, który zrealizowaliśmy na rynku e-commerce, a pamiętajmy, że jest to najszybciej rozwijający się segment sprzedaży, który nabiera na swojej ważności. Już w 2020 roku odpowiadał za 14% rynku sprzedaży detalicznej. Przedstawimy taki uproszczony proces monitorowania cen konkurencji. Być może ten proces u Państwa w ogóle nie występuje, być może nie ma potrzeby, aby realizować go z dużą częstotliwością, ale chodzi tutaj przede wszystkim o to, żeby otwierać głowę na hiperautomatyzacji, żeby wyjść z tych powtarzalnych schematów, z tych powtarzających się procesów i szukania maksymalnego wykorzystania możliwości, które dają nam narzędzia dostępne w pakietach, za które już płacimy, jak Microsoft 365. Piotrze, czy przejmiesz teraz kontrolę?
Bardzo chętnie. Dziękuję Ci, Michale, za ten wstęp. Rzeczywiście dzisiaj będziemy omawiali proces, który dotyczy porównywania cen. Jak tutaj Michał nam wyświetlił, będzie to porównywanie cen z wykorzystaniem Ceneo oraz Allegro. Michale, powiedz mi, czy już jest mój ekran widoczny.
Jest widoczny Twój ekran.
Czyli to mamy oczywiście pewnego rodzaju swój cennik, pewnego rodzaju swoje tabele cenowe. Chcemy je porównać z ofertami, które są widoczne na Ceneo. Chcemy to również porównać z ofertami, które widoczne są na Allegro. I ten proces będzie polegał na tym, że właśnie te dane będziemy pobierali, ale celem jest tak naprawdę przeanalizowanie tego procesu, czyli operacji, które się w ramach tego procesu dzieją. Czyli tak naprawdę identyfikacja tych operacji, zobaczenie, jak ten proces przepływa. W ramach dzisiejszego Skills Upu poświęcimy się na wykonanie jednego nagrania, ale w przeciwieństwie do poprzednich tutaj Skills Upów dotyczących Power Process Advisora, zrobimy to od samego początku do końca, tak żeby Państwo zaraz po zapoznaniu się z tym Skills Upem mogli rozpocząć działanie. No dobrze, czyli żeby rozpocząć działanie i analizę procesu, wchodzimy na stronę flow.microsoft.com. Ja tutaj jestem zalogowany już w swojej domenie służbowej i mam dostępne tutaj opcje od Power Automate. Przechodzę do Process Advisora i do procesów, które są już tutaj zdefiniowane. Jak Państwo pewnie widzieli na poprzednich Skills Upach, no część tutaj tych informacji jest jak najbardziej już Państwu znana, ale ja stworzę całkowicie nowy proces, czyli porównywanie cen.
Ja tutaj dodam tylko, że wszystkie te funkcjonalności, które teraz prezentujemy, to są funkcjonalności, które są dostępne w bezpłatnym pakiecie Power Automate dla Microsoft 365 oraz Windows 10, tak? Więc można naprawdę rozpocząć ten proces już dzisiaj.
Oczywiście. Czyli otworzyłem tutaj, nadając nazwę dla mojej analizy. Tutaj mogę jeszcze dodatkowo przydzielić tutaj dostęp do analizy tej innym moim współpracownikom. No i tutaj Michale, udostępnię Tobie również ten opis. Mogę zrobić z Michała jako współautora, który będzie dodawał nagrania, albo współwłaściciela, który również będzie mógł przeglądać analizy tego procesu, nie tylko dodawać nagrania. No i w tym momencie to również udostępniłem Michałowi. Więc zobaczmy teraz, co jest widoczne w ramach naszego procesu. Mamy proces porównywanie cen. Wiemy, kto jest współwłaścicielem, tak, Michał i ja. Nie mamy jeszcze w tym momencie nagrań. Ale przed dodaniem pierwszego nagrania zdefiniuję czynności, które chcę poddać analizie. Czyli klikam tutaj opcję utwórz nazwy działań. Pierwsza nazwa to będzie pobranie zestawienia.
Czy jest, Piotrze, jakiś wymóg, jak szczegółowy musi być ten zakres zadań, zakres, który my tutaj wpisujemy?
Moje doświadczenie wskazuje na to, że w zależności co chcemy dokonać. Jeżeli chcemy i znamy bardzo dobrze proces i chcemy od razu go, można powiedzieć, przekazać do automatyzacji, tylko chcemy zweryfikować, czy nie ma tam różnych ścieżek przejścia, ile jest wyjątków, to powinien być bardzo szczegółowy. Ale jeżeli robimy taki rzut oka na proces, ten pierwszy taki rzut oka, możemy to zrobić tą gradację bardzo szeroką. Ja tutaj zrobię taką gradację dość szeroką, nie będę skupiał się na pojedynczych kliknięciach, co jest elementem task miningu, ale skupię się na ogólnych czynnościach, które w ramach tego procesu wykonujemy, czyli pobranie zestawienia, wejście na stronę Allegro, tak.
Czyli jeżeli chodzi o, czyli możemy powiedzieć tak naprawdę, że jeżeli chodzi o narzędzie Process Advisor, to jest to zarówno narzędzie, które możemy wykorzystywać do process miningu, jak i do task miningu, tylko w zależności od tego, ile czasu poświęcimy na gradację poszczególnych czynności.
Dokładnie. I to jest to uniwersalność tego narzędzia, że możemy rzeczywiście ten proces rozpatrywać krok po kroku, po tych pojedynczych operacjach, ale również możemy tutaj zrobić rzut oka ogólny na proces, tak jak ja zrobiłem, tak? Pobranie zestawienia, tak, pobranie danych Allegro, zapis danych Allegro, ale to od nas zależy, jak szeroko to zrobimy.
Okej.
Ja tutaj dokończę te wszystkie elementy, które chcę później nagrywać i identyfikować, te czynności. Tak, gradacja oczywiście jest
Dobra.
do zdefiniowania przez analityka biznesowego, który to będzie robił.
Też ja jeszcze Państwa chciałbym zaprosić na naszą stronę, na której prowadzimy teraz taki cykl krótkich instruktażowych filmików przygotowywanych przez Piotra, to się nazywa Akademia RPA i tam między innymi można sobie spojrzeć, w jaki sposób uruchomić Power Automate'a, czy mamy właśnie te bezpłatne licencje dostępne, gdzie to sprawdzić, więc zapraszamy do nas też na stronę, żeby sobie te pierwsze kroki na spokojnie z krótkim filmikiem od Piotra instruktażowym przejść.
Jasne, ja również ze swojej strony polecam to, o czym przed chwilą z Michałem rozmawialiśmy, nie rozszerzyliśmy tego, czyli różnicy pomiędzy task miningiem a process miningiem. Dla osób, które zajmują się na pewno robotyzacją, automatyzacją, hiperautomatyzacją, ta różnica musi być znana. I tam w ramach naszego bloga, tam jest artykuł, który miałem przyjemność tworzyć. Również zapraszam do zapoznania się z tym artykułem. A dobrze, wracając do naszego Skills Upu, co my zrobiliśmy w tym momencie? Stworzyliśmy proces, udostępniliśmy go dla pracowników, utworzyliśmy nazwy działań, te, które chcemy analizować, czyli poniekąd znamy troszeczkę te czynności, które są w procesie, no i w tym momencie powinniśmy dodać pierwsze nagranie. Tak więc tutaj klikamy nowe nagranie, otwórz rejestrator i czekamy chwilkę. Jak Państwo tutaj widzą, rzeczywiście ja działam na stronie internetowej Microsoftu. Teraz uruchamia mi się automatycznie Power Automate Desktop, oczywiście w opcji nagrywania tutaj tych aktywności, które ja będę realizował. Już mamy rejestrator uruchomiony. Ja w tym momencie mogę tą stronę wyłączyć. Sobie tutaj zostawię w przeglądarce jedno okno puste. No dobrze. I teraz, żeby rozpocząć nagranie, naciskamy guzik nagraj i już rozpoczęło się nagranie. Czyli teraz wszystkie czynności, które będę realizował na komputerze podczas realizacji tego procesu, zostaną nagrane. Więc warto dla późniejszej ułatwienia analizy tak naprawdę zrealizować ten proces bez żadnego zaburzenia, czyli nie wchodzić na prywatną pocztę, nie robić rzeczy takich dodatkowych, tylko skupić się na czynnościach związanych z procesem. Więc rozpoczynamy. Najpierw otwieramy zestawienie. Podwójne kliknięcie w Excela, które się nazywa porównywarka cen. Teraz skopiuję nazwę tego komputera, którego będę szukał zaraz na stronach Allegro i Ceneo. Dobrze, pobrałem tu, skopiowałem sobie do schowka nazwę, przechodzę teraz do przeglądarki, no i przechodzę do Allegro na początku.
Jak załaduje mi się strona Allegro, to rozpocznę wyszukiwanie. Na ekranie często są takie widoczne czerwone elementy. To w ten sposób nagrywarka nam pokazuje, jaki element ona zdiagnozowała, czyli który element wykorzystujemy. Więc w wyszukiwarkę wprowadzamy nazwę tego laptopa, którego będziemy szukali, no i go wyszukujemy. Oczywiście tutaj warto, ponieważ to jest porównywarka cen, żeby posortować to po cenach, czyli od najniższej ceny. Dane się ładują. Dzisiaj Allegro działa troszeczkę wolniej. O, już mamy dane wyświetlone. No i teraz wyszukuję, tak jak człowiek by to wyszukiwał rzeczywiście komputera, który się nadaje do mojej. I mamy tutaj, widzimy Acer Nitro, 8 GB. To jest chyba ten komputer, tak, dysk twardy, to jest SSD 512, wydaje mi się, że to jest ten komputer. Oczywiście muszę wejść w tą ofertę i zweryfikować dane, bo w moim opisie była jeszcze informacja dodatkowa o dysku twardym i o systemie. Tu mamy 512, 8 GB RAMu, czyli to jest ta oferta. No i w takim razie jak znalazłem ofertę najniższą, to kopiuję dane. Na początku skopiuję cenę.
Rozumiem, Piotrze, że gdybyśmy robotyzowali ten proces, to trzeba by było zbudować jakiś algorytm dla robota, który by to bardziej precyzyjnie zrozumiał, tak? Bo ty nie wybrałeś pierwszej lepszej oferty.
Dokładnie. No ja pracuję teraz jak człowiek i jak tutaj widzimy teraz w tym zestawieniu, mam tutaj informacje techniczne na temat tego komputera, który tutaj jest wyceniony. I tak naprawdę robot powinien te wszystkie dane zweryfikować. Oczywiście człowiek po przeczytaniu tej linijki zapamięta to na pewno, no jednak robot tego nie zapamięta, robot musi wiedzieć, jak analizować te informacje, które tutaj są zapisane. Oczywiście można to zrobić chociażby po kodzie EAN, który też tutaj w tabelce występuje i po innych znacznikach, tak żebyśmy mieli jasność i porównywali rzeczywiście te same produkty. A dobrze, cenę przepisałem, teraz jeszcze przepiszę link tego ogłoszenia, tak żeby ewentualnie można było zweryfikować, czy to rzeczywiście jest to ta oferta, tak, osoba, która się lepiej zna. No dobrze, wyszukaliśmy jeszcze raz, skopiuję teraz nazwę i przejdę, tą samą operację wykonam na Ceneo. Strona Ceneo już się załadowała. Wklejam tutaj nazwę, której będę szukał.
No i tutaj musimy zejść niżej. Oczywiście również warto jest to posortować. Oj, niechcący trafiłem w reklamę. Cena od najniższej ceny. No i teraz sobie patrzę. Tutaj, tak jak ty zwróciłeś uwagę, ja tutaj widzę opis, że to jest bez systemu operacyjnego, czyli to nie jest ten komputer, ale tutaj mamy komputer, który ma 8 GB RAMu oraz 512 dysk i Windows 10. To jest ten komputer, który powinien podlegać tutaj tej analizie. Tutaj znowu posortuję to po cenie od najniższej ceny. No i przejdę, idę do sklepu, który ma tą ofertę. No, znów trafiłem na Allegro. Dobrze, czyli mogę skopiować wartość tego. Oczywiście tutaj jest to proces uproszczony, tam tak naprawdę jakbyśmy to analizowali, to nie powinniśmy mieć dwóch ofert z Allegro, no ale chodzi o to, żeby Państwu zaprezentować, w jaki sposób w ciągu 20 minut rzeczywiście można zrobić analizę jednego procesu. No i poniekąd tutaj też...
No zresztą analiza jest po to, żeby też zauważyć takie błędy, jeżeli istnieją na przykład w procesach. Oczywiście to jest bardzo uproszczony model, ale także wykonując przez, załóżmy, dokonując 10 nagrań procesu realizowanych przez naszych pracowników w dowolnym procesie, który będziemy analizować, może wyjść wiele takich sytuacji, w których się okazuje, że w procesie są po prostu niepotrzebne całkowicie działania albo są działania błędne wykonywane i temu służy narzędzie process mining i task mining, tak? Process advisor.
Dokładnie, dokładnie. Tu byśmy już wyłapali, nawet jak zrobiłem tylko te tak naprawdę 5 kroków opisałem wcześniej, no to już tutaj byśmy to wyłapali. A teraz, ponieważ mamy już jeden produkt i informacje pobrane, możemy zakończyć nasze nagranie. No i w tym momencie to nagranie zostanie wysłane do chmury Microsoft i zaraz wrócimy do analizy tego nagrania. Musimy oczywiście chwileczkę poczekać. Zestawienie możemy zamknąć. I w tym czasie już załaduję stronę flowmicrosoft.com.
Przejdę do narzędzia Process Advisor. O, tutaj jeszcze Power Automate Desktop na moim komputerze wyświetlił informację, że zapisuję to nagranie. W tym nagraniu poza oczywiście wszystkimi moimi kliknięciami również są rzuty ekranu, które za chwilę sobie obejrzymy. Przechodzimy do Process Advisora, do naszych procesów. Procesy ładują. Za chwilę wejdziemy w proces porównywanie cen i zobaczymy, czy to nagranie już się zapisało. O, widzimy, że jest zapisane, jest w toku, czyli jeszcze do oznakowania jest, więc przechodzimy do tego nagrania. To na początku oczywiście pierwsze nagranie trwa najdłużej, bo on musi przerzucić wszystkie screenshoty, które nagrał podczas procesu, ale zaraz obejrzymy sobie te czynności, które były tutaj zarejestrowane, te czynności, które przed chwilą wykonywałem, w jaki sposób one wyglądają w Process Advisorze.
No, czeka nas tak naprawdę, myślę, że jest jeden z trudniejszych elementów tej analizy, no bo nagranie filmu to jest jedno i przejście przez proces może być troszeczkę stresujące, żeby gdzieś tam wszystko poszło po myśli, natomiast następnie jak już to nagranie się wgra i będziemy mieli dostępne wszystkie te screenshoty, no to trzeba tak naprawdę dokonać oznaczenia, tak? I musimy mieć świadomość, że to jest praca analityczna, żeby tą analizę przeprowadzić, to trzeba wykonać szereg czynności, które pozwolą tą analizę przeprowadzić. W przypadku Process Advisora robimy to my jako analitycy. Są też inne narzędzia na rynku, natomiast z drugiej strony my też mamy świadomość tego, że wdrożenie takiego narzędzia automatycznie zbierającego logi z systemu jest bardzo też czasochłonne, kosztowne i długotrwałe, więc my osobiście uważamy, że ta alternatywa jest bardzo, bardzo trafiona, że faktycznie daje nam narzędzie, które możemy od razu zacząć wykorzystywać, tak?
Dokładnie, dokładnie. Dobrze, już to się załadowało. Ja wybrałem tutaj drugą zarejestrowaną czynność. Widzimy, że tutaj było kliknięcie elementu, ikony na pulpicie, porównywarka cen, więc dodaję działanie. Na liście moich działań wcześniej zdefiniowanych było pobranie zestawienia, tak? I teraz po prostu idę po tych kolejnych nagranych czynnościach i wyszukuję, tak? Wiem, że kolejnym krokiem było przejście na stronę Allegro, więc szukam tej czynności, gdzie ona była wykonana. Tutaj widzę, że są elementy dotyczące Właśnie, tu jesteśmy, już widzę, że kawałek przeglądarki Edge jest. Tak, tutaj pasek adresu wprowadzam. No dobrze, czyli to jest działanie dotyczące przejścia na stronę Allegro, tak? Strona Allegro. No dobrze, później na stronie Allegro też było bardzo dużo różnego rodzaju operacji, wyszukanie tego elementu, którego szukałem, aż po moment posortowania tego, który teraz jest widoczny na ekranie, aż do wybrania konkretnej już oferty. Tak? Tu jest to wybranie tej oferty i w następnym kroku już widzimy, że zaznaczałem tutaj tekst, czyli dobrze, to jest pobranie danych z Allegro, pobranie danych Allegro, no i oczywiście wróciłem później do Excela, żeby to znowu tam wkleić, czyli zapisanie danych tutaj było tak z Allegro. Zapisanie, zapis Allegro. No i tą operację oczywiście wykonałem ponownie, żeby przenieść tutaj jeszcze informację na temat linka. I w kolejnym kroku, zaraz to znajdziemy, pobrałem informację na temat właśnie laptopa, którego tutaj chciałem wyszukać, żeby przejść na stronę już teraz ten Ceneo, tak? Czyli to jest pobranie danych Ceneo, rozpoczęły się czynności z tym związane. No i przechodzimy tak tutaj, przeglądarka, w pasek adresu zaznaczyłem. Tak, tutaj widzimy, już jesteśmy na stronie Ceneo. To wyszukuję tego odpowiedniego komputera i oferty. Tutaj widzimy, że reklama mi się chyba uruchomiła w międzyczasie. No i to jest ta praca, którą my musimy wykonać. Tu jest znowu było sortowanie i zaznaczanie ceny, tak?
Jeżeli podczas nagrania procesu są jakieś właśnie elementy, które nie powinny się wydarzyć, to też mamy możliwość usunięcia poszczególnej akcji z tego procesu.
Dokładnie, dokładnie. No i teraz w kolejnej tą operacji był zapis Ceneo, tak? I to jest tak naprawdę już cały ten nasz proces został w tym momencie oznaczony, te wszystkie kroki. Teraz zapisuję dane. Jest to gotowe do analizy. Okno oznaczania procesu mogę zamknąć. Widzimy, że jest mi jeszcze status nie przeanalizowano, więc tutaj naciskam opcję analizuj. Teraz wszystkie procesy, które były gotowe do analizy, będą Stan przeanalizowany już, tak? Za chwilę. Ale jeszcze nie jest przeanalizowana, bo widzimy, że tu jest komunikat, że jest jeszcze w kolejce. Teraz jest analizowanie. Jeżeli skończy się proces analizowania, to będziemy mogli wyświetlić sobie analizy i zobaczyć rzeczywiście, co jest tutaj wynikiem. Tak, no i teraz oglądajmy analizę tego jednego nagrania. Tutaj za pierwszym razem musimy chwileczkę poczekać, bo on musi narysować nam wszystkie statystyki dotyczące tego procesu, który przeanalizowaliśmy.
Tak, jeżeli wydaje się Państwu, że to jednak nie jest aż tak intuicyjne, chociaż po pierwszym użyciu takim samodzielnie naprawdę dosyć szybko możemy się tego nauczyć. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę przeanalizować u siebie proces już taki faktycznie funkcjonujący w Państwa firmach, to my zapraszamy do takiej bezpłatnej sesji process miningu z nami. Czy to będzie Piotr wykonywał, czy któryś z innych naszych konsultantów. Takie spotkanie dwugodzinne jest bezpłatne i liczymy na to, że podczas takiego spotkania faktycznie jeden proces uda nam się bardzo fajnie przeanalizować wspólnie z Państwem. No i jakby dać Państwu te narzędzie i jakby umiejętność, która na pewno się przydaje, bo zaraz jak pokażą się te wykresy, no pokazuje to potęgę tego narzędzia i tego, jak głęboko możemy sobie procesy przeanalizować, zaplanować potem całą automatyzację tego procesu, modyfikację, mapowanie tego procesu. To wszystko tak naprawdę im więcej nagrań będziemy mieli, tym będziemy mieli bardziej wiarygodne dane i warto z tego po prostu korzystać.
Tutaj widzimy, że analizy już tam się wyświetliły. No i co mamy? Jedno nagranie, jeden wariant procesu, no to trudno, żeby było oczywiście więcej, ale widzimy, że to trwało 6 minut. Oczywiście to było w formie prezentacyjnej, ale proszę sobie pomyśleć, nawet jakby to były 3 minuty, a ja bym miał przeanalizować 1000 produktów, no to ile czasu musiałbym na to poświęcić? I tutaj mamy tą prawdziwą informację, jaki jest koszt tych procesów, które realizujemy. Tutaj oczywiście mamy, jeżeli chodzi o warianty, ile jest tych wariantów, ile wystąpień danego procesu. Widzimy również, które aktywności zabierają najwięcej danych. No i widzimy, że tutaj strona Allegro zabrała mi najwięcej sekund, aż 107 sekund. Mamy jedno nagranie, tylko moje, oczywiście Michał mógłby w tym momencie dodać swoje. No i tutaj najciekawsze mamy tutaj reprezentację graficzną tego procesu. Tak, czyli mamy jak to przebiegało, ile procent przejść było właśnie w tą stronę. No tutaj mamy proces, jedno nagranie, to tutaj nie ma żadnych innych dróg przejścia.
Jak najbardziej to całość tutaj widzimy, no ale widzimy też takie coś, czego nie było jeszcze w poprzedniej wersji, czyli rekomendacja automatyzacji. I na niektórych tutaj elementach już te rekomendacje się jak najbardziej pojawiają. Tutaj w legendzie możemy sobie zobaczyć, że ten symbol oznacza, że tutaj Microsoft sugeruje, żeby zrobić automatyzację dla tego działania. I to jest siła tego narzędzia, siła, która wcześniej nie było w poprzedniej naszej prezentacji tego narzędzia, a już teraz jest gotowe. I z tego miejsca możemy przejść i tak naprawdę zacząć automatyzować działania. Teraz przechodzimy tutaj do Power Automate i byśmy mogli rozpocząć działanie. A tutaj nawet mamy sugestie, które powinniśmy wykonać, żeby te czynności zautomatyzować. I możemy Excela online użyć, jeżeli chodzi o pobranie danych, tam wykorzystywaliśmy tutaj Excela lokalnego. Możemy tutaj przy zapisie danych również tego Excela użyć, więc jest tu już dużo bardzo podpowiedzi, które mogą nam uprościć. Ale proszę pamiętać, że to jest wersja, która wyszła w tym miesiącu, no i tutaj Microsoft oznaczał już jako wersję zapoznawczą. Ale jestem pewny, że tak samo jak w wypadku innych narzędzi Microsoftu z rodziny Power Automate, kolejna wersja będzie już wersją taką produkcyjną, która rzeczywiście realnie będzie pomagała nam przyspieszyć proces automatyzacji. To tyle z mojej strony. Przeanalizowaliśmy jeden proces, zrobiliśmy pełne nagranie, zrobiliśmy opis tego procesu, analizy. Michale, przekazuję Ci głos.
No tak naprawdę już w ramach takiego podsumowania. Jeszcze raz chciałbym Państwa zachęcić do umówienia się na taką bezpłatną analizę procesów z zespołem PIRXON. Wydaje mi się, że to jest naprawdę narzędzie, które warto jest wdrażać. No i chciałem podziękować Państwu za poświęcony nam czas. Będziemy się widzieć na kolejnym spotkaniu. Teraz też wyświetla się ankieta. Proszę wybrać jedną z trzech opcji tematu na kolejne spotkanie. No i z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. No i do usłyszenia w następnym odcinku.